Festiwal Jezior Turawskich jest pierwszą tego typu inicjatywą w gminie, która sprzyja rodzinnemu spędzaniu czasu.
Przede wszystkim to spotkanie rodzinne skierowane jest do dzieci, do rodziców, a wieczorem do wszystkich tych, którzy będą chcieli tutaj chwilę odpocząć.
Święto, które rozpoczęło się w piątek na Jeziorze Srebrnym w Osowcu, oprócz dobrej zabawy ma również inny cel.
Zaproszenie turystów, pokazanie, jak pięknym miejscem jest gmina Turawa, jak piękne mamy jeziora. Też zorganizowanie mocy atrakcji dla naszych mieszkańców, dla dzieci z terenu gminy, które rozpoczęły właśnie wakacje.
Piękno Jeziora Średniego oraz masa atrakcji dla najmłodszych przyciągnęły wielu.
Blisko mieszkamy, także często jesteśmy, odwiedzamy i bardzo pozytywnie. Także fajnie, jesteśmy zadowoleni i tylko korzystać.
Atrakcje dostępne w Turawie, takie jak park linowy, bańki mydlane czy wata cukrowa, sprawiły, że przyjeżdżają tu turyści z różnych części Polski.
Nie jesteśmy stąd, więc wybraliśmy się na wycieczkę rowerową i prawdę mówiąc, jadąc wałem, zobaczyliśmy, że coś tu się odbywa. Córka od razu zadecydowała, że coś ciekawego, więc przyszliśmy.
Zrobiliśmy sobie na magnes na lodówkę i puszczaliśmy bańki. A jeszcze wzięliśmy sobie tą mapkę z drogami rowerowymi.
Z trasami rowerowymi.
W niedzielę, czyli ostatni dzień świętowania, festiwal przeniósł się nad Jezioro Duże.
Zapraszamy artystów, amatorów, ponieważ naszym głównym punktem programu będzie plener malarski z udziałem pana Romana Szmeltera. To uznany artysta.
Punktem kulminacyjnym był wyścig rowerkami wodnymi. Karolina Urban, Kurier Opolski.